Czy prokuraturze generalnej są potrzebne zmiany?
Pani redaktor, Platforma Obywatelska szła z projektem uniezależnienia się prokuratury od władzy rządowej. Myśmy mówili, że to jest potężny błąd, tak nie powinno być, gdyż konstytucyjnie rząd odpowiada za bezpieczeństwo i mówiliśmy, że to, co robi Platforma, jest po pierwsze niebezpieczne, a po drugie fasadowe. I te przecieki, które dochodzą teraz do mediów, pokazują, że mieliśmy rację. Nagle słyszymy projekt, który ma polegać na wyczyszczeniu zastępców prokuratora generalnego, czyli de facto udowodnić, kto tu rządzi. Zawsze w tego typu informacjach jest źdźbło prawdy, więc z niepokojem będziemy czekali na dalszy rozwój tego, co zamierza zrobić Platforma w tej sprawie.
Zastępcy byli proponowani przez prokuratora generalnego, pana Seremeta. Widać, że teraz minister Gowin chce mieć bezpośredni wpływ na to, z kim będzie pracował prokurator generalny, a więc jest to próba ubezwłasnowolnienia prokuratora generalnego. To on jako szef powinien mieć możliwość doboru swoich zastępców. No a rządzącym widać ta reguła się po prostu nie podoba. Chcą podporządkować bezpośrednio prokuraturę sobie.
Projektu ustawy, w związku z tym nie ma żadnej mowy o czystce. Zresztą nawet jak projekt ustawy będzie, to dlaczego mamy mówić o jakiejś czystce? Dzisiaj sytuacja jest następująca. Minister Sprawiedliwości przedstawił przesłanki zmian w prokuraturze, które zostały zaakceptowane przez Radę Ministrów. One są powszechnie znane. To, co jest elementem tej reformy, to przede wszystkim doprowadzenie do sytuacji takiej, w której istnieje pewna formuła odpowiedzialności prokuratury przed parlamentem. Dzisiaj tak naprawdę prokuratura generalna jest ciałem całkowicie od nikogo niezależnym. Chodzi o to, żeby prokurator generalny mógł i powinien składać sprawozdanie ze swojej działalności co roku właśnie przed Sejmem i mógł być oceniany przez Sejm z realizacji swoich zadań.
Ja uważam, że jakaś forma wzmocnienia parlamentarnej kontroli nad Urzędem Prokuratury nie zaszkodziłaby. Nie chodzi mi o to, żeby Sejm wtrącał się w śledztwa, w konkretne śledztwa, czy żeby żądał jakichś materiałów procesowych. Nie, nie o to chodzi. Ale chodzi o to właśnie, żeby Sejm albo prezydent mieli prawo do wysłuchiwania okresowych informacji o pracy prokuratury, żeby można było nad tym prowadzić debatę publiczną.
Stawianie przed ciałem parlamentarnym to jest niczym innym jak ocena polityczna. Parlament jest ciałem politycznym i co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Zdrowszym rozwiązaniem było to, które było w poprzednim systemie, kiedy Prokurator generalny był jednocześnie ministrem, był członkiem Rady Ministrów i odpowiadał przed premierem.
Nie można mówić o jakby zamachu na niezależność prokuratury. Prokurator z racji pełnienia funkcji musi być niezależnym funkcjonariuszem państwowym. Natomiast z drugiej strony przypadki wykorzystywania prokuratorów swojego stanowiska, swojej pozycji, no często właśnie między innymi upolitycznianie swoich decyzji, no często prowadzą do daleko idących wypaczeń w pracy prokuratorskiej i to widać, prawda?
Czyli jakaś kontrola prokuratury generalnej jest niezbędna?
Moim zdaniem tak.
W jakiej formie?
Chociażby nawet właśnie wspomniane przez panią redaktor sprawozdania przed Sejmem.
Jeśli ta forma ma przybliżyć politykę problemom, wyzwaniom polskiej prokuratury i polskiego wymiaru sprawiedliwości, to ja uważam, że to jest warte do rozważenia pod jednym wszakże warunkiem, że nie będzie to traktowane jako próba zawłaszczania czy podporządkowania przez partie parlamentarne niezależnej instytucji.